Siemanko. Dzisiaj mały spacerek. Patrzcie, jaki las jest piękny. Muszę wam coś powiedzieć. <laughs> Dzwoni do mnie ostatnio taki ziomek i mówi tak: mordo, jest taka aplikacja Randonautica i tamta aplikacja, ona wykrywa miejsca tajemnicze, zagubione dziwne przedmioty, zjawiska paranormalne jakieś się tam pojawiają. Słuchaj, ludzie tam nawet znajdują zwłoki. Zwłoki. Gościu, Randonautica. Aplikacja znajduje losowe miejsca. Nie takie całkiem puste, tylko pewnie z jakimś punktem charakterystycznym. Pojedyncze drzewo, głaz, jakieś ruiny, kapliczka, budynek. I tam nas prowadzi. A resztę to już sobie sami dopowiadacie. Jeszcze macie sobie wyobrazić, czego będziecie szukać, pomyśleć o tym, co chcecie znaleźć. Pff, masakra. Naprawdę w każdym miejscu, do którego pójdziecie, jak dobrze się rozejrzycie, znajdziecie martwego ptaka, żabę, podejrzaną butelkę, worek śmieci, który wygląda dziwnie. I wtedy co? Magia! Aplikacja mnie przyprowadziła. Ogólnie ta aplikacja jest według mnie bez sensu. Lepszy już jest geocaching, zbieranie grzybów, takie rzeczy. Pff, o, pan grzybiarz jest. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak tam grzybki? Jest coś? Grzybki!